Dobra, odjeżdżamy gardzielą. Muszę sprawdzać, czy te koła przejdą. Czekaj, czekaj! Poczekaj, Rafcio! No słuchajcie, nie udało się nagrać, bo tu mieliśmy trochę problemów, ale jest, gardziel odjechała. Widzimy wnętrze bizona. Ja pierwszy raz widzę na żywo takie wnętrze. Tu już widzimy ośkę i skrzynię, która musi stąd wyjeżdżać czym prędzej. Mam nadzieję, że tu jakoś uda się go podlewarować. Teraz dopiero widzimy gdzie. No ale powinno się udać, bo ogólnie BIZON jest tak sam do siebie wszystko poskręcane. Dobra, jedziemy na gardzieli od bizona. Muszę stać obciążać. Perełka. Dobra! Dobra! Nie chcę wysiąść. O, muszę zejść pomóc chyba. Dobra, słuchajcie, prawdopodobnie ostatnia jazda bizonem z manualną, można tak powiedzieć, skrzynią biegów. Bez hydrostatu. Paliwo mu pompowałem, już dzisiaj odpalał. Sprzęgła nie ma.
A no tak. Wciśnij. Dobra, to założymy dźwigienkę. Heh.
Rafał, już zdjąłeś?
No.
No nic, dobra.
The next day.
Dobra, słuchajcie, deszcz cały czas pada, pogoda jest bardzo kiepska, więc wjechaliśmy bizonem wczoraj tutaj, no, do garażu. Tym bardziej, że tam próbowaliśmy jakąś na ziemi blachę podłożyć pod tą wiatą, bo będziemy musieli go dzisiaj podlewarować. No i niestety nie ma za co złapać, bo BIZON jako takiej ramy nie ma w sumie, oprócz tego tutaj jednego takiego płaskownika z tego, co tutaj namierzyliśmy. To cała rama Bizona to jest ten, ten tutaj płaskownik. Rafał tu właśnie walczy, ściągnąłeś ten klin?
Klin tak.
Klin i to koło.
Zbić.
Ja uważam, że to jest najlepszy kombajn świata za ten dźwięk, za ten dźwięk silnika i wygląd Bizona, bo BIZON wygląda przepięknie. Ogólnie czerwony kolor, BIZON bez kabiny, bez sieczkarni, tak w takim stanie na szerokim bucie, jak teraz go tu mamy. To jest najładniejszy BIZON, dlatego gdyby on tak nie wyglądał, to ja bym w ogóle go nie kupił. Ale do czego zmierzam? Yy, chodzi o to, że tutaj mm, musimy tą ośkę wytargać. Ogólnie skrzynia, biegi wchodzą jak masło. Także nie wiem, pewnie to będzie na sprzedaż, jakby ktoś chciał. Skrzynia, no i tutaj o, ten, ten tutaj wariatorek też jest niebieski, tu widać chyba był nowy, zakładany. Jakiś tu luz tam delikatny ma, ale ja w sumie nie wiem, jaki to jest tolerancja tego luzu. No i będziemy aplikować ośkę, jak go podniesiemy. Musimy najpierw, tu już przywieźliśmy od Patryka Takie różności, jak to się mówi, bo Patryk lubi sobie po złomie gdzieś pojeździć i takich płaskowniczków nagromadzić. Bo żeby można było tą ośkę zmienić tutaj z przodu, no to musi być bezpiecznie, bo to siedmiotonowa bestia. No nie, panie Rafale? Rafał czuje respekt. Ciągnik to ciągnik, samochód to samochód, ale BIZON to jest jednak
Ciężar wysokie.
wysoki, no. Ale fajne jest to, że można pukać młotkiem i się nie, nie szczypać, nie? Na razie przynajmniej, bo będzie oczywiście pomalowany. Będziemy musieli to wszystko ładnie, te blachy poprostować, jakoś ponaspawywać wszystko i, i czyścić, malować. No, musi się zmienić, tu pod spodem będzie czarny, na zewnątrz ładnie te wszystkie blachy będą białe. Także no będzie troszkę roboty, ale tu jest też już psikane, to jak każdy BIZON tutaj, ale to trzeba będzie to poprawić albo od jakiegoś innego, albo w ogóle zrobić coś nowego. Rura też będzie na, na pewno na tym, na siłowniku hydraulicznym, także będzie trzeba to jakoś tutaj wzmocnić. No i tyle. Wszystko, co z niego wyciągamy, to właściwie jakby ktoś potrzebował, to możemy chętnie no, sprzedać, bo za jakąś tam rozsądną cenę oczywiście. Także tyle. Na razie szarpiemy dalej te żelastwo. Pierwszą śrubę chyba odkręcę normalnie. Reszta wszystkie się ukręciły.
No to ułatwia robotę.
No szybciej idzie, tylko trzeba z nasadki wyciągać. Denerwuje mnie to. Chyba że się na koniec ukręci też.
No dobrze. A ja tutaj odkręcam dół. Tam już odkręciłem ten jakby, nie wiem, wieszak, czy przekup, czy wahacz, czy jak to się tam nazywa. Z tej strony jeszcze od góry go muszę odkręcić i tutaj z tej strony to samo, bo w tym miejscu będzie przechodzić profil, który będzie trzymał całego bizona, jak nie będzie skrzyni. Także to jeszcze odkręcam i będziemy podnosić go za skrzynię, ściągać koła i próbować coś tu uspawać takiego stabilnego, żeby nas nie zabił. No co, trzeba, trzeba zbierać już tu tą kolumnę, to wszystko, nie?
No będę się starał. Może to dziś opanuję wszystko.
Najważniejsze to, żebyśmy tą skrzynię wyszarpali, nie?
Musimy.
Reszta to jest...
Panie elektryku, pan się nie wścieka, tak? Bo to BIZON, pan dewastuje sprzęt polski z F M Z.
To już chyba nie wróci na niego.
Nie wróci tu już?
Do góry.
Słuchajcie, prace trwają. Tutaj wymyśliliśmy z Rafałem, żeby wyjechać tą ośką. Tutaj, przednią. To musimy bizona podeprzeć sobie.
Dobra, słuchajcie, to już ten. Nawet ja dwa spawy położyłem. Mogę się pochwalić. Ten jest mój spawik. Myślę, że ładnie. No, także tutaj zrobiliśmy ten i tu jeszcze będzie rura, nie, Rafał?
Tak, po skosie w tamtą?
Żeby nam ten, bo jedyne za co można tutaj podnieść ten kombajn tutaj, żeby odjechać tą ośką, to jest takie tu miejsce, nie? O.
Tak, tylko to jedno miejsce w sumie.
Tylko to jedno miejsce w sumie. I z drugiej strony też tak będzie zrobione. Tu właśnie, żeby nam się nie rozjechał na boki. No i ta przednia ośka sobie stąd wyjeżdża i wjeżdżamy już osią od sieczkarni i hydrostat i te sprawy. Nie, Rafcio?
Tak jest.
Spekulowaliśmy, ile nam tu, bo wiadomo, że jeździć nie będzie można, bo jeszcze stanie hydraulika, rurki i takie rzeczy. Ale Rafał mówi, że no dwa tygodnie i ta ośka powinna tu siedzieć, Rafcio, co?
No myślę, że powinno się udać.
Ja myślę, że nawet szybciej. Jak już tą wyjedziesz, chociaż nie, bo tam środek ośki musisz zrobić od nowa, bo jest
Tak. Łośkę trzeba będzie przerobić, jedną wydłużyć.
wydłużyć i tak dalej, nie? No ale no to zobaczymy. No i potem co? Tył, potem tył. No i będzie cięższy bizon, nie? Z tymi osiami, nie? I z tamtą tylnią. No i kabina, kabina, to będzie coś. Dobra, bierzemy się.
Udało się. Pozbyłem się ośki. Taka kobyłeczka ładna wyszła. Także na dzisiaj kończę. Muszę to gdzieś wywieźć. I tyle. Jutro będzie można już walczyć, rozbierać ośkę od sieczkarni i już coś kombinować, przymierzać.